Cześć, witajcie gorąco w kolejnym filmie i dzisiaj zapraszam Was na haul zakupowy, który będzie już zahaczał nawet bardzo o trendy wiosenne. Pomyślałam sobie, że takimi małymi kroczkami będziemy wchodzić w tą tematykę wiosenną, tak żeby od razu może nie robić takiego wielkiego filmu, ponieważ ja chcę się do niego porządnie przygotować, prześledzić wszystkie trendy i pokazać Wam moim zdaniem te, które są godne pokazania i polecenia, a nie mówienia po prostu, wiecie, tak książkowo o wszystkim i o niczym. E, więc musicie dać mi troszkę czasu, ja się przygotuję e, i wtedy po prostu nagram te trendy. A dzisiaj e, pokażę Wam kilka ubrań, które już zakupiłam, e, które wiem, że już na pewno będę nosić, i że będą cudowne, że będą podstawą w mojej szafie na wiosnę, także jeżeli jesteście ciekawe, na pewno <laughs> jesteście, zapraszam. W tym roku na wiosnę będą bardzo modne trendy lat osiemdziesiątych, czyli właśnie taki troszkę kicz, trochę dyskoteka, trochę błysku, ale też takie właśnie atłasowe materiały i dużo kwiatów, wzorzyste rzeczy. No wiadomo, na wiosnę zazwyczaj ten trend wchodzi. I tu mam do pokazania Wam bomberkę, która jest z takiego materiału atłasowego. Kolory tutaj tego pomarańczu się przewijają, jak widzicie. I ma ona również przepiękny taki niebieski, który będzie modny. Także no rewelacja, same powiecie, ona jest z Promodu, jeszcze z metką i pod spodem ma y, taką, mam taką koszulkę zwykłą na ramionczkach, też z Promodu, biała, moim zdaniem ten zestaw jest po prostu cudowny i polecam, to jest nowa kolekcja. Kolejna rzecz, którą chciałabym Wam pokazać i na Instagramie zrobiła furorę, to taki płaszcz z Zary, klasyczny, prosty, szary, z y, sukienką w kwiaty też z Zary. I głównie ta sukienka, no bo wiecie, ten płaszcz jest taki, on ma podszewkę, więc generalnie dobry będzie na tą taką wczesną wiosnę i e, wczesną jesień. Mm, później może być trochę za gorąco, bardziej ja noszę już takie ramoneski, ale póki co go cały czas noszę, jest po prostu cudowny. E, taki dwurzędowy. Zobaczycie go dobrze na zbliżeniach. I e, piękna sukienka z Zary, w takiej wersji jakby koszulowej, bo tutaj ma kołnierzyk, długa, luźna, Yy, naprawdę fajny materiał. Ja mam w rozmiarze X S, bo o to pytałyście na Instagramie, także kwiecisty, piękny wzór, wiosenny, ale z taką czernią, jeżeli ktoś nie lubi za dużo pstrokacizny.
I słuchajcie, najmodniejszy kolor tego sezonu to bardzo mocna fuksja. Zakochana w tym kolorze, kupiłam płaszcz z Top Secret. Taki piękny, zobaczcie. Yy, on ma tutaj takie klapy jakby. Jest taki troszeczkę oversize'owy, czyli troszeczkę, jest oversize'owy, więc wzięłam trzydzieści cztery, żeby jak najmniejszy był. Piękny, taki bardzo mięciutki materiał. Yy, on nie jest gruby, to jest bardzo cienki płaszczyk, ale też nie jest jakaś super taka fruwajka, yy, żeby nas nie grzała. Także na tą wczesną wiosnę, no prześliczny, same powiedzcie. Yy, I myślę, że on będzie świetnie pasował z torebką, którą Wam zaraz pokażę. Także Top Secret, tak, obecna kolekcja, najmodniejszy kolor moim zdaniem tego sezonu. Spójrzcie, oto moja nowa perełka. Dobrze ją pokażę, ale myślę, że tutaj będzie się odbijać od światła. To jest torebka z Tousa, srebrna, bo srebro też będzie bardzo modne, takie wiecie, no dyskotekowe po prostu odcienie, tak jak wcześniej mówiłam, lata osiemdziesiąte. I zobaczcie, jak ona pięknie będzie wyglądać z tą fuksją. No po prostu rewelacja, właśnie z tym płaszczem, tak z myślą o tym właśnie tak kupiłam ten zestaw, będzie mi się podobał mega z jeansem, jakaś bluzeczka zwykła, prosta, ta torebka, ten płaszczyk, jakieś tenisówki i po prostu heja, także bardzo mi się podoba coś takiego i dajcie znać, czy Wam również. Słuchajcie, zrobiłam zamówienie na American Outlet i część rzeczy będzie do, dla mnie, właściwie tylko jedna, nie, dwie. Dwie dla mojej koleżanki i jedna dla mojej mamy, bo takie też zamówienie robiłam. I tak, zobaczcie. Po pierwsze torebka, przepiękna, perełka z Abercrombie and Fitch, yy, z tym ich klasycznym takim wzór, wzorem, wzorem. Yy, to nie jest, to jest jelonek, no nie wiem. W każdym razie, dlaczego ją wzięłam? Ponieważ jest tak, czarna i ma tutaj kolory, które będą teraz modne, czyli fuksja, ta czerwień taka mocna, ten niebieski, ten biały, to złoto, no wszystko jest rewelacyjne. Wielki, fajny frędzel do zaciągania i na długim pasku. No po prostu powiedzcie, czy to nie jest perełka do jakiejś kurtki takiej stonowanej, ta torebka z koralikami, rewelacja, pięknie wykonana i naprawdę cena była ekstra. Dla siebie również wzięłam taką koszulę nawiedzona z Tommy'ego Hilfigera. Yy, znowu fuksja. Bardzo ładny jest ten kolor, same powiedzcie. Fajna będzie na wiosnę i myślę, że ten kolor w ogóle rozwesela i będzie pasował do wielu osób. Taka klasyczna, zwykła koszula, ale w dość nieoczywistym i bardzo modnym kolorze. Ym, no, cóż tu więcej mówić. Będzie fajnie wyglądać z tym szarym na przykład płaszczem i do tego ta kolorowa torebka albo ta srebrna, to już w ogóle czad. Także coś takiego.
No i okej. Następne rzeczy są dla mojej przyjaciółki, e, ale ja sama myślę, czy sobie nie zamówić. Zobacz, jaki piękny jest ten stanik, e, taki do ćwiczeń w ogóle, to jest z Calvina. Naprawdę on jest fajny, bo on jest taki atłasowy, słuchajcie. No i tutaj akurat przy okazji Wam po prostu o tym mówię, bo to do trendów jakby się nie zalicza. Calvin zawsze jest modny, obojętnie jaki sezon nie mamy, zawsze ta klasyka wygrywa. Także tutaj fajny, porządny stanik do ćwiczeń. Mm, naprawdę jest taki milusi, fajny, naprawdę bardzo mi się podoba tutaj to srebro, o, może to srebro w trendach na pewno by się wpisało. E, I wzięłam jej jeszcze takie spodenki, bo bardzo chciała coś w trendach właśnie, żeby zahaczyć o wiosnę, ale żeby było to coś takiego wyjątkowego i to są prześliczne, dziergane spodenki mm, z koronki. Sama bym takie chciała, prześliczne są, kurczę. Ma gusta moja przyjaciółka, co? Ym, także zobaczcie, o tutaj koronka i z przodu jest taki, taki frędzel. I to jest firma też Abercrombie and Fitch, bardzo porządnie zrobione, tak jakby ręcznie robione, prześliczna rzecz. I ostatnia rzecz z American Outlet to taka trawiasto-biała to, trawiasta biała torebka, to chciałam powiedzieć, w takim kolorze, no bardzo wiosennym, ale z góry mówię, to nie jest mój styl, bo to jest dla mojej mamy. Ona lubi takie rzeczy i pomyślała sobie, że jakiś prosty płaszcz i właśnie taki wzór bardziej wiosenny, coś innego. Ładna jest ta torebka i bardzo w trendach, ale tak jak mówię, to nie jest mój styl, od razu Wam mówię z góry. Także takie jakby printy, biała, fajne tam są ceny naprawdę tych takich drogich torebek, także zaglądajcie, bo można tam można znaleźć naprawdę perełki, tak jakby chociażby tamta z Abercrombie and Fitch, albo ostatnio jak z Calvina dorwałam taką małą, piękną torebeczkę czarną, no to jest debeściakiem. Na dole w opisie będziecie mieć kod rabatowy, który możecie wykorzystać na American Outlet. Zawsze staram się Wam załatwiać te kody, żeby jeżeli Wam się coś spodoba, no to jeszcze taniej można dostać, nie dość, że outlet, to jeszcze jakiś rabat. Także myślę, że jeżeli coś Wam się spodoba i będziecie chciały skorzystać, to jak najbardziej zerknijcie na dół. Oprócz takich krzykliwych kolorów, które zresztą tutaj pojawiły się już w tym haulu, ta fuksja mocna, yy, takie jakieś oranże, będą modne również pastele, tak jak zwykle zresztą, ale będzie kilka takich podstawowych kolorów, między innymi pudrowy róż yy, i takie świecące materiały, czyli właśnie tutaj lata osiemdziesiąte mocno yy, się yy, wyostrzają. I słuchajcie, to jest firma Bydesign. Ja przepadłam, yy, oglądając kiedyś te ubrania i zamówiłam sobie pierwszą bluzkę i potem to już poszło. I moim zdaniem te bomberki są po prostu niesamowite, cudowne. Yy, I to, tak jak mówię, jest z nowej kolekcji bomberka, jeans, nie jeansowa, tylko z tego, z dresowy materiał tutaj, a tutaj mocno świecący, taki fajny kolor, taki rose gold jakby. Przepięknie to razem wygląda i bomberka jest prześliczna i ma w rozmiarze S. No i cóż więcej mówić, kocham pudrowy róż i na wiosnę debeście.
I druga rzecz z Bydesign i zarazem ostatnia z tego haulu zakupowego, to mm, zobaczcie, taka bluza, która zrobiła furorę, właściwie sukienko bluza na Instagramie u mnie. Długa, z kapturem, porządny materiał, świetny. I, do, i na dole ma takie, zobaczcie, takie kropeczki jakby, takie napy, o, napy srebrne i kieszeń takiego kangurka. E, także no, prześliczna rzecz, no, świetnie wykonana, ładny kolor. Ja ją noszę teraz z długimi kozakami, a na wiosnę do trampek, do jeansowej kurtki, do ramoneski. Torebka ta srebrna i idę na miasto. I dobrze, moje kochane, to było na tyle, jeżeli chodzi o haul, taki wczesno-wiosenno-zakupowy. Yy, znaczy wiosny no nie ma jeszcze, ale wiecie, już trzeba się powoli nastawiać. Ja chcę też Wam krokami powolutku pokazywać y, rzeczy, ale tak jak mówię, pojawi się film ten o trendach, dajcie znać, czy oczywiście chcecie. Yy, a myślę, że tak, ponieważ zazwyczaj jest mnóstwo ludzi, którzy chce coś takiego zobaczyć. Postaram się w jak najbardziej przyjemnej formie Wam to przedstawić. No i co? Napiszcie, czy rzeczy Wam się podobały, czy podoba Wam się w ogóle inwenc-, czy podobają się te inspiracje, które przedstawiłam, które najbardziej, jeżeli chodzi o nadchodzącą wiosnę. I do następnych filmów, buziaczki. Pa, pa!